Dobra.
Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie w długo wyczekiwanej serii na naszych trzech kanałach. A dzisiaj jest ze mną...
Nowelka.
I Frugo.
Spoko, dobra. Teraz szukamy, patrzymy, kto będzie pierwszy losował i gramy.
No to nie.
Dwa, czyli Uno PLK drugi.
Dwa. Uno PLK.
Teraz Frugo, ty jesteś numerek 2, ja jestem numerek 1. Losujemy.
Jestem.
Ja losuję drugi, Frugo losuje trzeci. Narodowości nie mogą się powtarzać. Dobra.
No to, ale który mam złoty?
All players, wszystkich. Dobra, ja losuję, znaczy Uno losuj pierwszy. Trzech zawodników losujemy i wybieramy.
Nie? Dobra. Jednego sobie wybieramy?
No.
No jednego z tych trzech.
Dobra.
All players.
Koke. Koke z Atletico Madryt, Hiszpan.
Spoko, jeszcze raz. Teraz ja losuję. Hiszpanię masz. Aha. Dobrą narodowość trafiłeś. Argentyna.
Dobra.
Teraz Frugo losujesz all players.
Dobra. I co to jest? Argentyna.
Argentyna. Aha, ja wylosowałem pierwszy Argentynę, więc będziesz musiał losować kolejny kraj.
Dobra.
Dobra, Uno PLK na nowo.
Czekaj, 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 wezmę sobie na randoma. Dobra, random. Turcja, Karadeniz.
Aha, ale nie musisz tego zawodnika w ogóle do składu ten. Holandia.
Ojej, no to teraz ja, nie?
No.
A no to ja mam Włochy.
Aha. Dobra. Uno PLK, ostatnia kolejka.
Ran.
Ej, ale ja nie wylosowałem pierwszy raz, bo ja miałem też Argentynę, tak jak ty.
Aha, no to ja nie wiem, Frugo, czekaj.
To ja potem wylosuję.
Uno, no dawaj, dawaj Uno.
Oj, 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 Norwegia.
Aha, dobra, teraz ja.
Nie wiem.
I Brazylia. Nie, Belgia.
Ojej.
Jeju, Belgia.
Dobra.
No to ja.
Brazylia, Belgia.
Irlandia.
Aha, dobra, to ja wybieram z tych wszystkich krajów.
Czekajcie chwilę.
Ja wybieram...
Czekajcie, bo ja muszę jeszcze raz losować.
Ja robię... Nie, ja robię Argentynę, Frugo, ty wybierasz Włochy.
Czekaj, bo ja muszę jeszcze raz losować przecież.
No wiem, bo żeśmy się zdublowali, no to jeszcze raz losujesz.
Znowu mi się zdublowało, bo mam Hiszpania.
Ja miałam pierwszy Hiszpanię, więc ja mam Hiszpanię.
Wiem.
Dobra, Frugo, to jeszcze raz musisz losować, bo mu się znowu zdublowało.
Wiem. Niemcy.
Dobra, Frugo, Uno, jaki kraj wybierasz?
A,
Z jakiego będziesz skład budował?
ja nie mam z czego budować, ja mam zbudować z Turcji, z Norwegii, tylko ja chcę budować z Hiszpanii.
No to z Hiszpanii raczej.
Wiem, <laughs> no mówię.
Dobra, ja wybieram Argentynę, a Frugo...
Czekaj, ale to ma być to do 10 tysięcy?
No do 10 tysięcy według wartości na PS3.
Na PS.
O, a dlaczego na PS3?
No bo na PC są dużo drożsi i na PC gościu, który na PS3 kosztuje 200 końców, kosztuje 3800. Więc raczej byś dwóch zawodników jakiś włożył do składu i by ci się nie udało, bo na PS3 są zawodnicy najtańsi.
Nie? No to ja wybieram Włoch.
A w FIFA World może ten skład ci nawet kosztować 2 miliony. Byleby ci na PS3 wartość według Futheadu nie przekraczała
To róbmy wartością ten, swoją, czy na PC, albo na Xboxa, albo na PS4, no.
10 tysięcy. No wiesz co, ale to będzie głupie trochę, bo ty zrobisz skład cały brązowy, ja zrobię skład cały złoty, a Frugo zrobi i nie będzie mógł w ogóle zrobić składu.
No.
Zróbmy wartością, żeby wszyscy mieli test to samo. Dajmy najtańsze, albo na Xboxa, bo na Xboxa jest najtaniej. Na Xboxa są składy najtańsze.
No ale gdzie mi to pisze? A gdzie mi to pisze?
No tam będzie ci pisało, dobra. To
No to dobra, to ja wybieram Włochy, przyjaciele.
Włochy, ja wybieram Argentynę, a Uno wybiera Hiszpanię. Więc zobaczymy się jeszcze za chwilę, a my się z wami żegnamy i myślimy, że ta seria wypali i że będzie fajna. Na razie, do usłyszenia i piona.
Aj.
Cześć.